Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku byka na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rozpoczynacie trudną energią, ale tu zaraz jest siła, więc tu się zaraz wszystko zmienia. Potem znowu jakaś trudność, ale zobaczymy, co to tam dalej będzie. Yy, zaraz tu będę dokładnie mówić. Księżyc, rydwan. O, dziewiątka kielichów. O, spełnienie życzenia. Zaraz będę po kolei mówić, tylko muszę tu powykładać, bo jestem ciekawa, co tam jeszcze dobrego, co tam jeszcze dobrego się pojawi. Zmartwychwstanie, paź monet, gwiazda, o, bardzo ładnie. Ale jest też wieża, no to już będzie trudniej trochę, ale wieża jest potrzebna i zaraz, może, może to zaraz się pokaże do czego. Tu jest szóstka monet, czyli wieża jest potrzebna przede wszystkim do osiągnięcia równowagi. Tu się pokazuje. I co tam dalej? No uwolni się tu coś, jakieś pokłady twórczych energii się uwolnią, ponieważ jest mak. Wszystkie już tu wyjęłam. Mhm. To może jeszcze na lipiec. Na lipiec jeszcze coś. Dobrze. Czyli tak jak mówiłam, wieża jest potrzebna, bo doprowadza do równowagi i do uwolnienia się takich twórczych, twórczych energii, twórczych zdolności. No i bardzo, bardzo pozytywnie to potem wygląda, no ale rozpoczyna się trudniejszą energią, no bo co to jest takiego? Jakieś słabości, jakieś uzależnienia, jakieś nałogi tu mogą się bardzo wam dać we znaki, ale one z czegoś wynikają. Przede wszystkim najczęściej wynikają z lęków. Takich lęków, które mogą pochodzić nawet z dzieciństwa, no z jakichś bardzo odległych czasów. Czyli cóż, lęki, które miały przyczynę bardzo dawno temu, one mogą powodować zahamowania jakieś, czy właśnie wspomniane nałogi. No ale jeżeli się z nich wyzwolimy, no to uwolnią się w nas pokłady pozytywnej energii, tak jak z tej wieży, tak i tu. No, jest od razu moc, czyli jeżeli wyzwolicie się z tych lęków, od razu po-, poczujecie swoją moc do działania, do realizacji czy marzeń, czy pragnień, czy osiągania celów. Zaraz jak uwolnicie się, z... oczywiście ze wszystkich naraz się nie uwolnicie, pewnie tak w pięć minut, bo to tak trudno by było, ale wystarczy, że już jakiś krok naprzód zrobicie. W jaki sposób? No przede wszystkim trzeba się przyjrzeć swoim lękom, przypomnieć sobie, no, w jaki sposób one powstały, kiedy powstały, w jakich okolicznościach i dlaczego one mają na was tutaj taki wpływ. Bo lęki powodują, powodują także inne niskowibracyjne emocje i tutaj chodzi o to, żeby, żeby troszkę nad tymi emocjami zapanować.
Ale ta pasja życia tu się mm, wykluje, że tak powiem, czyli uwolnią się te pozytywne energie i, i pasja życia do Was wróci. Tu widać zarówno w czerwcu, jak i w lipcu. Pasja życia do Was wróci i, i taki wigor życiowy, pewność siebie, odwaga i tu, i tu widać. Także tu wszystko, co pozytywne, się uwolni, ale najpierw trzeba popracować z lękami. Wyjść naprzeciw ciemniejszej strony swojej natury i poznać ją, czyli poznać samego siebie. Jak poznajemy samych siebie, to my też uwalniamy dużo tych, tych takich cięższych energii, cięższych emocji. Yy, także to tu chodzi o to, żeby poznać to, co najciemniejsze w nas, aby to nie panowało nad nami, tylko żebyśmy my panowali nad tym wszystkim, nad tymi emocjami, nad, nad, nad lękami przede wszystkim, no bo lęki tutaj na pierwszym miejscu są w tej sytuacji. Dobrze. Gdy zmierzysz się z własnymi lękami, to da ci siłę, da ci moc i tą moc tu widać, także moc kreacji, także moc kreacji. No ale jest też siódemka buław, czyli będziecie uważali, że jakieś obrony coś tam będzie u was wymagało, czyli co? No może jakieś pomysły, może będziecie bronić swoich pomysłów, może będziecie bronić swojej wolności, swojego terytorium, ale to nie, to nie chodzi o jakieś terytorium w sensie ziemi, że, że macie jakąś ziemię i musicie jej bronić. Chodzi o terytorium w sensie no, swojej przestrzeni, tak? Uważacie, że potrzebujecie bronić swojej przestrzeni, swojej wolności, swobo- swobody, swobody myślenia, swobody działania. Coś takiego tu się pojawia. Tu jest też możliwość rywalizacji, to też jako jedna z opcji. No ale macie determinację, tu jest pokazane, macie siłę, odwagę i tu w tym królu buław też. Także macie tą witalność i tu, i tu. Także tutaj z tej sytuacji też wyjdziecie, nawet tu widać takie przyspieszenie waszych spraw, ale najpierw jeszcze jest księżyc. Na początku drugiego tygodnia jest księżyc, który mówi, że jakaś sytuacja jest niejasna, że coś tu jest dziwne, jakaś może manipulacja, może jakaś ściema, może jakieś nieprawdziwe informacje do was docierają. Czegoś tu nie wiecie, dobrze by było tą ciemną sytuację rozjaśnić poprzez światło swojej świadomości. No gdzie tu jeszcze widać coś jasnego? No tu widać, że, że osiągniecie coś, jakieś spełnienie życzenia, ale tu potrzeba światła świadomości, żeby to oświetlić, tą niejasną sytuację. Czyli jeżeli sytuacja jest taka oparta na nieprawdziwych informacjach, to nie przyjmować tych nieprawdziwych informacji po prostu, albo je sprawdzić, sprawdzić je, prześwietlić je. Sytuacja jest ciemna, dlatego że nie ma prawdziwych informacji, więc trzeba tu dodać więcej świadomości, więcej wiedzy.
Sprawdzać informacje, no i przede wszystkim odwoływać się do głosu intuicji, mówi księżyc, czyli do tego wewnętrznego głosu trzeba się odwoływać. Trzeba, jeżeli mamy jakieś pytanie, to pytać przede wszystkim siebie. A jeżeli pytamy się kogoś innego, to też przepuszczać tą odpowiedź przez siebie, czyli przez własną mądrość. No i co teraz mówi Rydwan, że wasze sprawy ruszają do przodu, ale dzięki osiągnięciu jedności ciała, umysłu i ducha. Czyli ta święta trójca tutaj, która jest tu przedstawiona, to wasz, wasze ciało, umysł i duch. Czy dusza. No jeżeli, jeżeli dusza ma jakiś plan, a ciało i, i, i umysł nie słuchają tej duszy, no to cel nie będzie osiągnięty. Mówi też o tym gwiazda, żeby właśnie słuchać głosu wewnętrznego, słuchać głosu tej duszy. Jeżeli będzie umysł słuchał głosu duszy i ciało też będzie podążało za tym, to wtedy cel będzie osiągnięty. Gwiazda będzie też wspomagać was w osiągnięciu tego celu. No jeden z celów to już tu od razu jest osiągnięty, bo tu jakieś spełnienie życzenia jest pod koniec drugiego tygodnia. Więc można powiedzieć, że jeden z celów już tu jest bardzo szybko osiągnięty, dzięki właśnie jedności ciała, umysłu i ducha, przypomnę, czyli dzięki byciu w zgodzie ze sobą, tak inaczej powiem. Jesteście w zgodzie ze sobą, no to też potraficie zaspokoić swoje oczekiwania emocjonalne na przykład, spełniać swoje marzenia. Tu jest też samorealizacja i to też wynika z tego, że jesteście w zgodzie ze sobą, czyli robicie, robicie to, co wy chcecie. O, w Królu Buław też to widać i w tej karcie mocy też to widać, czyli robicie to, co wy chcecie i to wam fajnie wychodzi. Też jakieś podwójne źródło zarobkowania tu może być, to już w trzecim tygodniu. Podwójne źródło zarobkowania lub też dużo obowiązków, które trzeba będzie dopasowywać do siebie. No może dopasowywać, tak, tylko że chodzi o takie pogodzenie ze sobą różnych obowiązków i różnych czasem nawet przeciwnych rzeczy, przeciwstawnych czy przeciwnych energii. Dużo tu będzie eksperymentowania, kombinowania, jak tu pogodzić pewne rzeczy ze sobą. No tu jest też możliwa rywalizacja, czy to w miejscu pracy, czy, jakaś, czy jakiś konflikt z inną osobą. Coś takiego, no jakiś problem. Problem może być wewnętrzny, ale on będzie rzutował na zewnątrz i to też może spowodować tę sytuację, taką, taką trudną relację z inną osobą czy z innymi osobami. Zmartwychwstanie mówi o tym, że jakiś etap tu kończycie w trzecim tygodniu, tak pod koniec trzeciego tygodnia kończycie jakiś etap i tutaj możecie uwolnić się z jakiegoś ciężaru z przeszłości. Ale jest od razu taka podpowiedź, aby z przeszłości wyciągnąć wnioski, wyciągnąć wszelkie lekcje, bo te wnioski i te lekcje będą Wam potrzebne na przyszłość. Będziecie z nich po prostu korzystać w przyszłości.
Natomiast jakiś etap tu jest zakończony. To może się wiązać z załatwieniem jakiejś sprawy urzędowej lub sądowej lub jeszcze jakiejś innej. Coś tu jest załatwione, zakończone i rozpoczynacie coś nowego. To nowe może dotyczyć jakiejś nowej pracy lub jakiegoś innego działania. Może to być działanie związane na przykład z jakimś hobby, z jakąś pasją, jakieś nowe pomysły są. Może to być po prostu albo nowa oferta pracy, albo możliwość nowego działania jakiegokolwiek. Gwiazda Wam przyświeca, więc wszystko ładnie, pięknie. Gwiazda mówi, że cuda nawet są możliwe, ale pod warunkiem, że słuchacie tego głosu duszy. O tym mówi gwiazda. Cuda są możliwe, czyli jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności są możliwe tutaj, ale trzeba słuchać wewnętrznego głosu. A jeżeli się nie słucha wewnętrznego głosu, to wtedy przyjdzie coś nagłego, co nam się może nie spodobać, ale to też będzie miało wydźwięk pozytywny, bo to w końcu doprowadzi do równowagi, więc doprowadzi nawet i do spełniania jakichś kolejnych życzeń czy marzeń, czy pomoże w osiąganiu kolejnych celów. Ale najpierw to wydarzenie nagłe, tu niespodziewane przychodzi jednak. No tak jest pokazane, natomiast to nie jest zła energia, tylko to jest uwolnienie się od tego, co wam nie służy, od tego, co jest zbudowane na kruchych fundamentach. I tylko takie coś może tutaj ulec zburzeniu. Coś, co jest zbudowane na kłamstwie lub iluzji, lub coś takiego niekorzystnego, to ulegnie zburzeniu. Na miejsce tego starego możecie wybudować coś nowego, bo macie pomysły. O, zresztą tu też są pokazane. Macie pomysły, macie zdolności kreacji. I zostaje osiągnięta też ten, ta równowaga w materii, to jeszcze też przypomnę. Natomiast no, wy tu możecie już, już iść w nowe, coś nowego realizować. To może być nowe przedsięwzięcie, może być jakiś nowy pomysł związany czy to z twórczością artystyczną, czy z jakimś innym działaniem, czy z pracą zawodową. Dużo tutaj siły przebić, przebicia macie i dużo zdolności, zarówno jeśli chodzi o pomysły, jak i realizację tych pomysłów. Dużo siły, no po raz kolejny, bo tam siła była wcześniej też pokazana. Macie dużo siły, no tylko to wymaga oczywiście jakiejś mobilizacji, tak? No jak ktoś siedzi na tapczanie cały dzień, to nie zrobi nic, ale tutaj widać, że potraficie się zmobilizować i zawalczyć o swoje marzenia. Przesłanie. <clears throat> Bycie szczęśliwym nie znaczy, że wszystko jest perfekcyjne. Oznacza, że zdecydowałeś patrzeć poza niedoskonałości. Nie wiem, czy już takie przesłanie do Was było, czy nie, bo ja losuję przesłania, ale w każdym razie to jest bardzo dobre przesłanie, bo to oznacza, że no to pokazuje po prostu, że nie wszystko jest perfekcyjne, ale to, co nie było perfekcyjne, to można przebudować, można zrezygnować z tego na rzecz czegoś nowego.
Co będzie lepsze, bo to będzie zgodne z wami. Tu pokazuje ten król buław, że to będzie zgodne z wami. Zresztą wcześniej już też było takie spełnienie tu pokazane, jakieś samozadowolenie, samorealizacja, jakieś takie dogadzanie też sobie, spełnienie jakichś zachcianek, czy, czy yy, uczynienie sobie czegoś dobrego po prostu. Albo spełnienie życzenia. O, to też mówiłam, no to na podsumowanie to spełnienie życzenia, tak, niech, niech to będzie taką główną, wybijającą się energią. I, I co tu jeszcze było w tym przesłaniu, że trzeba patrzeć poza niedoskonałości, czyli jeżeli coś nie jest niedoskonałe, na przykład w nas samych, w nas samych czasami dostrzegamy coś niedoskonałego, co wynika z lęku i słabości, no to, to nie znaczy, że my jesteśmy, że nie zasługujemy na sukces na przykład, tylko po prostu tu trzeba y, troszkę ze sobą popracować z tymi lękami. Albo tu, jeżeli jest jakaś rywalizacja czy jakiś problem, no to też nie znaczy, że nie możemy nic osiągnąć, tylko trzeba patrzeć, zawsze się skupić na możliwościach i patrzeć poza te niedoskonałości i skupić się na możliwościach, bo możliwości są. Mówi o tym też gwiazda, że możliwości są bardzo duże, tylko trzeba y, skupić się na nich i słuchać głosu wewnętrznego, głosu serca. I tym optymistycznym akcentem zakończę. Zdrówka życzę, bo tu zdrówko też się pokazało nawet. O, tu jest też zdrówko. Zdrówka życzę, do usłyszenia.